Cześć serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest ze mną Kowal. No, nie tak pewnie wyobrażałeś sobie ten pojedynek, nie tak sobie wyobrażałeś tą rundę.
No nie tak, no wiesz, on był więc bardziej doświadczony ode mnie, ja miałem w planach pierwszą rundę, za przeproszeniem, iść na całość, no i zobaczymy, co by było w drugiej. No zaskoczył mnie lewym prostym, dwa tam razy leżałem na deskach, wstałem, ale ten trzeci lewy naprawdę miał siłę, no i chciałem wstać, no ale nie dał rady, no. Ciemno było w oczach, łapałem, chciałem, no ale no nie dałem rady.
Słuchaj, to są gołe pięści, tu jednak przyjmowanie nawet tych lewych prostych, stopujących, tym bardziej jak wchodzisz na przeciwnika, no jest sporo ryzykowne, ale podjąłeś takie ryzyko, bo taki miałeś gameplan.
No tak, wiesz, jakbym szedł z nim tak naprawdę boksersko, on jest doświadczony, to jest kickboxer, ja pochodzę z ulicy, no to myślę, że prędzej czy później bym może gorzej wyrwał, albo mnie rozgryzł, tak, no chciałem iść za przeproszeniem na tak zwaną solówę. Wychodzimy, napierdalamy się i tyle, no na początku, w pierwszych minutach to naprawdę pracowało, no ja myślę, że to nawet dobrze wyglądało, no ale no wyczuł mnie lewy prosty, wiesz, no tak jak mówisz, to są gołe pięści, to wszystko waży.
Tak.
Dostałem, wiesz, obaliłem się, poczułem, no wyszło jak wyszło, mam nadzieję, że jeszcze tu wrócę, nie?
Słuchaj, no nie ma złej krwi, bo Łapa też o tobie powiedział, że szacun, że wyszedłeś, szacun, że walczysz, zresztą w ogóle tutaj jest taki, no w powietrzu unosi się taki szacunek wzajemnie gromdziarzy.
Tak, oczywiście, go szanuję, dla mnie to był już zaszczyt walczyć z takim człowiekiem, tak? No na Gromdzie 7 wygrał dwie walki, tam jakieś osiągnięcia w K1, tak? No to dla mnie to był zaszczyt. Dla mnie takiego jak ja jestem fighterem, bo ja nie trenuję bardzo długo tego boksu, bo od października tamtego roku, no to moje umiejętności są takie jeszcze wobec niego, nie? No to dla mnie to był zaszczyt, tak? No spróbowałem, tam chyba 2 sekund zabrakło do końca rundy, no wyszło jak wyszło, tak? No ja się cieszę w ogóle z tego, że tu jestem, tak? To jest moje marzenie, no wyszło jak wyszło, nie?
Ale widzę po tobie właśnie uśmiechnięty, cenne doświadczenie chyba zebrałeś.
Tak, oczywiście, no jak to zawsze mówię, mówiłem w ringu, mówię na każdym wywiadzie, że po prostu chcę rewanżu za Gromdy 7 z Chrupasem, na pewno będzie doglądał, chcę po prostu rewanżu, będę wydzwaniał do włodarzy, pisał, chociaż raz w tygodniu, że chcę tego rewanżu, bo ja się naprawdę teraz czuję dobrze. Odpocznę tydzień i wracam do treningów, ja na Gromdę 10 mogę wyjść z nim w ekstrafajcie, tak? No nie chcę turnieju, chcę tylko rewanż z nim, w superfajcie, bo mi to się należy, bo ja w Gromdzie 7 prowadziłem, ja to wygrywałem, doznałem kontuzji, a czuję się, jakbym to był, wiesz, ja bym przegrał to, ale tego nie przegrałem.
No wiem, to jest taka zadra ambitnego sportowca, który chce te rzeczy po prostu bez jakiegoś wyzywania, ale po prostu chce doprowadzić do tej walki, żeby się zmierzyć, tak?
Tak, słuchaj, no dzisiaj przegrałem, no on był lepszy, naprawdę, no szacunek zwracam cały honor, naprawdę był lepszy, ale na Gromdzie 7 ja tego nie przegrałem. I każdy, kto go nie spotkał, każdy mówi, żebym to wygrał, żeby mnie nie obalił, żeby nie klinczował 7 razy w ciągu jednej rundy, bo ja to oglądałem z 10 razy albo z 15 mam tę walkę, to ja bym to wygrał. To jest Gromda, to mam się napierdalać, a nie kurwa przytulać się.
No właśnie, to jest to, co ty chciałeś robić, a nie uważasz znowu, że gdybyś ty przyjął taką taktykę trochę klinczu, to byś łapę mógł zmęczyć, bo jesteś większy rozmiarowo też.
Ja tu nie jestem po to, żeby łapać, nie chcę się przytulać, ja chcę się napierdalać. On mi to dał, chociaż jedną rundę, doszliśmy do wymiany, mi się podobało, może za jakiś czas się spotkamy w tym ringu, jeszcze raz spróbujemy. No ja bardzo jestem chętny na wszystko, tak? Ja nie odmawiam wyzwań, wylosowaliśmy łapę, okej, nie ma problemu, wchodzę, robię robotę, jutro mam wesele brata, jadę na wesele rano, I znieczulę się, o. Tak mogę powiedzieć. Cieszę się, że tu jestem. Dla mnie to jest ten dom. Na rękawice może się nadaje, bo nie jestem bokserem, ale tutaj jest dla każdego szansa. Dobrze się trafi, wiesz, ja w pierwszej rundzie widziałem, że prawy sierp doszedł, no może nie tak w punkt, ale zachwiało go.
To prawda.
Bo ja to widziałem. No ale on ma doświadczenie, ma chłodną głowę, on wie, co może w tym momencie robić, nie? Lewy, cały czas go prowadziłem lewym, wyczuł mnie, trafił mnie lewym, no.
No tak, nawet podłączony wie, jak się zachować, nie panikuje, no bo to doświadczenie, które ty musisz zebrać po prostu.
Tak, wiesz. Tak, a ja chciałem iść na prosto, żeby, wiesz, no słuchaj, ja ważę prawie 120 kg, ja nie mam, za przeproszeniem, kondycji na 5 rund czy na 4, żeby, nie wiem, boksersko, bo on mnie w drugiej czy trzeciej rundzie może trafił całkiem odłączył. No tak mogło być, wiesz, ja się nie usprawiedliwiam, mi się to podobało, zebrałem zajebiste doświadczenie, wiem, jak się zachowywać. Na Gromdzie 7 było inaczej, teraz naprawdę było inaczej, całkiem. Wiedziałem, jak to wygląda, wiedziałem, jak się zachować w ringu, całkiem inne chodzenie na nogach, wiesz. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam cały klub LKS Błękitni Raciąż, sekcja bokserska, zajebiście.
Słuchaj, dzięki bardzo, powodzenia, no i życzę ci, żeby się udało doprowadzić do tego rewanżu.
I mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Oby, mam nadzieję. Dzięki bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.